Witam Was bardzo serdecznie po chyba ultra długiej przerwie, ponieważ w zasadzie przez cały lipiec, sierpień nic nie nagrywałem, a więc tym bardziej się cieszę, że mogę się w końcu z Wami spotkać. No, przyczyn było kilka tego wszystkiego, tych moich braku nagrywek, a jeden chyba z największych to brak czasu, tak? To jedna chyba z największych przyczyn, która powodowała to, że nie mogłem tak na bieżąco to wszystko nagrywać, jak robiłem to do tej pory. Niemniej jednak wracamy już ze zdwojoną siłą i dzisiaj w tym nagraniu chciałbym powrócić po tej krótkiej przerwie do nagrań w ramach tej serii perełki miesiąca, więc w najbliższym, albo w zasadzie w tym materiale wideo pokażę Ci to, co aktualnie mam w portfelu oraz co w mojej ocenie warto jest do tego portfela dołączyć, o ile pojawią się sygnały zakupowe, tak? Potwierdzone sygnały zakupowe. Pamiętajcie, że wszystkie informacje, którymi się tutaj dzielę, nie są w żadnym wypadku i nie powinniście ich traktować jako rekomendacje. Jest to tylko i wyłącznie moje spostrzeżenia na temat sytuacji rynkowej. Dziś w tym nagraniu pokażę Wam sześć, pięć spółek, dwie, które aktualnie mam w portfelu, ale to nie znaczy, że gdzieś tam ten timing na zakupienie od, odsunął się znacząco i kilka kolejnych, które w mojej ocenie w najbliższych tygodniach, bo jeśli nie we wrześniu, to najprawdopodobniej w październiku dadzą o sobie znać. A więc by specjalnie nie przedłużać, zaczynamy. Dwa zdania wstępu, bo też warto byłoby przy tej okazji omówić to, co miało miejsce kilka miesięcy wstecz, a podzielę się z Wami swoimi przemyśleniami, zarówno w stosunku co do sytuacji rynkowej, jak również mojego zachowania, ponieważ taka myśl, która mi się pojawiła w momencie, kiedy walczyłem sam ze sobą, to takie stwierdzenie, że ten, kto nie wie, dokąd płynie, temu nie sprzyja żaden wiatr. I tu chodzi o to, że jako inwestor, kiedy byłem przygotowany na te spadki, tak, a więc pozamykałem te swoje pozycje, a w zasadzie pozamykały je limity stop i tak czekałem na rozwój tych spadków, potem ta sytuacja się odwróciła, no i potem te wybuchy, tak, informacji tych pozytywnych, że najpierw czy to hossa na spółkach biotechnologicznych, potem pobudzenie hossy na fotowoltaice, potem New Connect, potem Nasdaq. I tak człowiek patrzył w różnych kierunkach i tak naprawdę za każdym razem miał takiego gula psychologicznego albo mentalnego, że kurde, czemu to rośnie beze mnie?
Do czego zmierzam? Kiedy przyjrzymy się bardziej już tym konkretnym sytuacjom na takiej czy na innej spółce, to często jest to taka pieśń, fajna historia, którą dobrze się opowiada z natury tego faktu, że, że to wzrasta, tak? Ale wyłapanie tej okazji naprawdę graniczyło z cudem. To jest pierwsza sytuacja. Druga kwestia jest taka, że na wszystko z czasem przychodzi odpowiednia pora i warto jest wiedzieć, który segment, które spółki chce się rozgrywać, bo skakanie z kwiatka na kwiatek zazwyczaj, kiedy usłyszymy jakąś informację, to zazwyczaj już jest po wszystkim. Oczywiście możemy tutaj dyskutować na temat, że nie, no na takiej spółce to dopiero najlepsze jest przed nią, albo że spokojnie, kiedy było o jakiejś innej spółce głośno, to jeszcze przez wiele dni ten trend się utrzymywał. No ale o czym my rozmawiamy, tak? Czy my chcemy mieć szczęście, czy chcemy zyskać na hypie, czy, czy jednak myślimy o długoterminowej strategii, która da nam szansę nie tylko zarobić, ale też przetrwać w tym świecie, bo fakt, zarobić można w jednej, w dwóch pozycjach, ale kwestia dowiezienia wyniku, kwestia powtarzalności. Tak, my nie chcemy mieć szczęścia, my chcemy przynajmniej mieć świadomość tego, co robimy, świadomość naszych decyzji i dopiero na bazie takich umiejętności budować naszą pozycję rynkową. Tyle jeśli chodzi o no, takie przydługie wprowadzenie. Druga kwestia to koncepcja moja na temat sytuacji rynkowej, bo to, co się dzieje na rynkach finansowych i w realnej gospodarce, to wydawałoby się dwie totalnie różne sprawy. Rynek finansowy odkleił się, ale takie sytuacje nie mogą trwać długo, nie mogą długo się utrzymywać. A więc dalej jestem w tym obozie raczej prospadkowym, co rzutuje też na jakość moich inwestycji, a w zasadzie dobór instrumentów inwestycyjnych w momencie, kiedy podejmuję konkretne decyzje. A więc, by specjalnie nie przedłużać, to co aktualnie posiadam w swoim portfelu, to pierwsza inwestycja Coca-Cola, czyli ten efekt FOMO, o którym tam już dyskutowaliśmy pod poprzednimi materiałami wideo, tak, kiedy się przełamałem, mówię, dobra, coś kupię w końcu, bo, bo faktycznie ta giełda mi ucieknie. Była to inwestycja długoterminowa, też o charakterze dywidendowym. No i zakup po czterdzieści pięć dolarów, a w zasadzie czterdzieści pięć i pół dolara z potencjałem na dziesięć procent. Tutaj nawet na naszej facebookowej odsłonie Elitarnego Klubu Giełdowego informowałem o tym, też pokazując bardzo fajną funkcję na platformie lynx, gdzie możemy podejrzeć, jak analitycy przewidują przyszłe losy kursu poszczególnych spółek i tutaj w tym wypadku mieliśmy ten taki potencjał wyliczony przeze mnie na, w granicy pięćdziesięciu dolarów, także tam powinna ta cena dotrzeć w pierwszym ruchu, a analitycy nawet mówili o pięćdziesięciu trzech dolarach. No i podczas dzisiejszej sesji mamy dotknięcie tego poziomu. Oczywiście nie żegnam się z tą spółeczką. Na ten moment zysk dziesięć procent i tak jak powiedziałem przed momentem, ma ona charakter długoterminowy, dywidendowy. Nie ukrywam, że przy tej cenie zakupu udało mi się uzyskać roczną stopę dywidendy w granicach czterech procent, co na takim walorze jest całkiem fajną stopą zwrotu. Kolejna spółeczka, <clears throat> już po raz drugi powitałem ją we własnym portfelu. Też na początku miałem taką perspektywę tej pierwszej mojej inwestycji, perspektywę długoterminową. Tutaj gdzieś w tych granicach dziewięciu dolarów była formacja Shark trzydzieści dwa w skali tygodniowej. Była ona fajnie rozegrana. Potem tutaj pożegnaliśmy się z tą spółką. Następnie, proszę zwrócić uwagę, tak samo, tak jak w komunikacie z trzydzie-, z dwudziestego dziewiątego lipca informowałem, że no mamy fajny, fajne wsparcie na poziomie małe, dużego Fibonacciego. To jest właśnie ten punkt. Mamy formację młoteczka. Te, y, fundamentalnie tam niewiele się zmieniło, bo to jest różnica między tym impulsem wzrostowym, e, a tym momentem to jest bagatela trzy cztery tygodnie, więc tam naprawdę fundamentalnie nic nie mogło się zmienić, a więc postanowiłem odnowić swoją pozycję, co okazało się też bardzo fajną decyzją, ponieważ na dzień dzisiejszy, a mamy godzinę dopiero dwudziestą, zysk w granicach trzydziestu procent brutto na razie, tak? No bo wiadomo, jest to tak zwana skóra na niedźwiedziu, a więc jeszcze, jeszcze wszystko może się wydarzyć, ale nie zakładam tutaj jakiegoś tam dynamicznego zejścia i powrotu do ceny zakupu. Raczej, raczej myślę o dalszym rozwoju sytuacji prowzrostowym. Tak, a więc to są takie dwie, można powiedzieć, kluczowe inwestycje długoterminowe na rynku kasowym. Tak? Natomiast to, co jest taką totalną świeżynką, dosłownie, czyli trzy M, również rynek amerykański. I tu również zauważyliśmy fajną formację odwróconej głowy z ramionami, która już, jak widzisz tu przy na zbliżeniu, się potwierdziła. Tu mamy formację Shark trzydzieści dwa w skali tygodniowej, też potwierdzona, a więc zdecydowałem się otworzyć pozycję, ale dobierając w tym celu instrumenty C F D. Tutaj na platformie lynx jest to o tyle fajna rzecz, ponieważ nie są to takie C F D-ki, jak możesz się z nimi spotykać przy okazji zakupu czy to złota, srebra, ropy, czy jakichś innych, powiedzmy, wynalazków, tak? Tylko tu w tym wypadku te C F D-ki bazują na tym instrumencie podstawowym, gdzie punktem odniesienia są realne akcje. Zabezpiecza mnie to właśnie przed takim mataczeniem ze strony brokera. Ja już nie mówię tego czy innego, tylko chodzi o to, że jeśli słyszysz o instrumentach C F D, zresztą ja sam też Często o tym mówię i wspominam w różnych sytuacjach, że duży mam problem z różnymi właśnie inwestycjami w złoto, w srebro, czy w kruszce, czy, czy w jakieś inne aktywa, że ta wycena albo szerokość tego rynku, rozproszenie jego powoduje, że w różnych miejscach te ceny się delikatnie od siebie różnią, co daje szansę brokerowi nieco manipulować kursem. Natomiast tu ten punkt odniesienia, to źródło informacyjne, impuls jest z jednego miejsca i dlatego też w dowolnym momencie ja mogę zobaczyć, czy faktycznie ta cena trzyma się tej swojej, tego punktu odniesienia, czy, czy jednak ten broker coś mataczy. Druga kwestia to też dźwignia. Ja pamiętam, jak w listopadzie ze trzy lata wstecz, kiedy już byłem zniesmaczony tą sytuacją na polskiej giełdzie papierów wartościowych, to w-, zacząłem do inwestycji wykorzystywać kontrakty na akcje. Tam była dźwignia jeden do dziesięciu, tak? To w tym wypadku w zależności od spółki, od jej aktywności na rynku, broker daje możliwość dźwigni jeden do trzech, jeden do pięciu i w zasadzie takie, przynajmniej z takimi spółkami na, do tego momentu się miałem okazję jakby inwestować. No tu w tym wypadku mamy dźwignię jeden do pięciu, a więc też fajnie to wygląda. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ biorąc pod uwagę to, że nadal jestem w obozie prospadkowym i gdzieś tam wydaje mi się, że w końcu e, do, dojdzie do tego porozumienia pomiędzy mainstreamem i, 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 i rynkami finansowymi i w związku z tym no, kiedyś te, ta korekta albo w zasadzie ten oczekiwany kryzys powinien nastąpić i dlatego też ta moja ostrożność polega na tym, że mając dźwignię, tu naprawdę ruch o niewielki procent, tak jak w przypadku, w tym momencie mamy tutaj ruch w granicach półtora procenta od ceny zakupu, tak, ale mnożąc to razy pięć, to tak naprawdę mam siedem i pół procenta zysku na tej inwestycji. Tak, mój poziom docelowy to jest sto siedemdziesiąt dwa, a więc bardzo, bardzo nie, nie, nie jest to jakiś tam mocno oddalony poziom, tak, nie jest to nie do osiągnięcia, ale w momencie, kiedy dojdziemy do tego poziomu, będę bardzo ostrożnie spoglądał w tym kierunku, tak, czy na jakość tego wzrostu, czy jest szansa na to, żeby ta, te dalsze poziomy były pokonywane, tak, i podejdziemy pod te szczyty w granicach stu siedemdziesięciu ośmiu, stu siedemdziesięciu dziewięciu, czy jednak ten ryzyko, ten strach, który gdzieś tam w powietrzu zawisł nad rynkami finansowymi, się udzieli. A więc tutaj trzeba bardzo ostrożnie dobierać te instrumenty, przede wszystkim mieć doświadczenie, bo, bo to jest tak, jakbyś wybierał się na wycieczkę w góry, tak? I w garażu miał trzy samochody do dyspozycji. No i jadąc w góry, no to raczej takiego smart, e, smarta małego nie wykorzystamy, tak? A więc poszukalibyśmy pick-upa albo co, czegoś na dużych oponach. I tak samo tu.
Fajnie jest mieć umiejętność wykorzystywania różnych instrumentów i dopasowywania ich do momentu rynkowego, do tego, co myślimy o giełdzie i, i to jest taka też taki know-how, którym chciałem się z Tobą podzielić. Kolejne spółki e, jako perełki na najbliższy miesiąc, no to tutaj pierwsza Amrest Holding, jest to spółka notowana na giełdzie papierów wartościowych. Nie ma co ukrywać, jest to jedna z najbrzydszych dziewczyn w klubie, jak ja to mówię od jakiegoś czasu, czyli mm, wiele spółek tak naprawdę poradziło sobie z tym, z tą przeceną z marca dwa tysiące dwudziestego. Ale są też takie spółki, które jeszcze nie odreagowały, a całkiem fajnie, fundamentalnie stoją i mają ten jakiś tak zwany potencjał. Tu również mamy też aspekt techniczny, formację Shark trzydzieści dwa, która jakby oczekuje na potwierdzenie, tak? A więc jeśli cena wybije poziom dwudziestu dwóch złotych, pamiętajcie, że to nie jest rekomendacja, to tu będę zajmował pozycję długą, no i taki pierwszy poziom docelowy w granicach dwudziestu ośmiu do dwudziestu dziewięciu złotych, tak? A potem zobaczymy, w jakiej klasie ten wzrost się będzie odbywał. Kolejna spółka, Astarta. Również ciekawa możliwość się tam powolutku klaruje. Pamiętajcie, że to jest tak, że najpierw coś się dzieje na giełdzie, a potem o tym dopiero jest głośno, a więc te wszystkie sygnały techniczne mają dać nam przewagę czasową nad innymi uczestnikami handlu. To nie jest znowu informacja o tym, że już kupujemy, bo gdzieś tam się spodziewam, w swojej kuli magicznej zauważyłem formację odwróconej głowy z ramionami, tak, czyli tu lewe ramię, głowa, potencjał na prawe ramię, tak, bo żeby to było prawe ramię, to cena musi wzrosnąć i tak tutaj tworzymy linię szyi i tutaj gdzieś w tych granicach będziemy mieli sygnał zakupowy. Nie określiłem go w tym momencie, bo w zależności gdzie to będzie następowało przebicie, tam będziemy musieli określić ten poziom zakupowy. Na tym etapie jest to jakiś potencjał. Jest to spółka do obserwacji, nie jakoś tak nachalnie, bo nadal do tej linii szyi mamy jakieś spokojnie dziesięć procent, że cena powinna wzrosnąć, nim zaczniemy coś robić, ale jest to jakaś tam jaskółka, która być może zafunkcjonuje, chyba że cena zacznie mocno spadać i wejdziemy w te minima, no to nie ma tematu, tak? I jeszcze jeden walor, J S W, czyli Jastrzębska Spółka Węglowa. Wiem, że bardzo hejtowany papier. Były nadzieje na to, że w momencie, kiedy dojdziemy do tych dołków, to te ceny podbijają się i będzie powtórka z historii, tak? Czyli znowu rajd na, w granicy stu, stu złotych. No ale pamiętaj, że analiza techniczna mówi o tym, że rynek stara się sygnalizować swoje zamiary, tak? A więc być może też tutaj istnieje potencjał na wyrysowanie się tej odwróconej głowy z ramionami. Na razie bardzo mocno spekuluję nad tym, tak? A więc żeby to nie było tak, że już są te sygnały i, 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 i teraz tylko czekać na ich potwierdzenie. Nie.
Pamiętaj, że analiza techniczna jest to literatura faktu. W miarę jak nabierzesz doświadczenia, to wtedy będziesz mógł kreować pewne możliwości, ale i tak w oparciu o to kre-, twoją kreatywność nie możesz podejmować decyzji. Musi to być literatura faktu, czyli to musi nastąpić wzrost ceny, wybicie znowu linii szyi i to będzie dla nas informacja wiążąca do tego, że, e, na tej spółce możemy zarobić pieniądze. Póki co jest to kolejna spółka do obserwacji. I takich spółek jest jeszcze z dwadzieścia. Opublikowałem je wczoraj na naszej grupie Elitarnego Klubu Giełdowego na Facebooku, a więc jeśli chciałbyś zobaczyć, to tutaj jest ta lista. Zapraszam, możesz sobie to spokojnie obejrzeć. Dodam tylko, że Q to jest kwartał, tak? A więc, a więc żeby, żeby była tutaj jasność, są to formacje, które się wyrysowują albo będą wyrysowane, bo jeśli mówimy o kwartale, to tu musimy czekać do końca miesiąca, ale jest to lista, która dzisiaj również została wzbogacona o spółki z DAX-a niemieckiego i amerykańskiego S and P pięćset, a więc myślę, że też jest tam kilka perełek, które warto rozgrywać. Natomiast jeśli nie chce się tutaj tobie zajrzeć i już z góry zobaczyć, to po prostu zachęcam do obserwacji tego kanału, mojego bloga paweł salamucha kropka p l bądź też facebookowej odsłony tej strony, ponieważ tam na bieżąco będę wrzucał swoje wszystkie inwestycje, które będą się realizowały na rynku.
Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeśli coś budzi Twoje wątpliwości, to zachęcam do zadawania pytań, swoich pytań w formie komentarzy pod tym nagraniem. Jeśli jeszcze tego nie robisz, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, zostawienia lajka, komentarza i cóż, do zobaczenia w kolejnych. Pozdrawiam, Paweł Salamucha, cześć!